Kross Trans pięć kropka zero. Jeśli lubisz jeździć na rowerze i szukasz komfortowej maszyny na dojazdy do pracy, to Kross Trans pięć zero jest rowerem idealnym dla Ciebie. Sprawdzi się także w trakcie weekendowych wycieczek czy na długich wyprawach. Rama z obniżonym przekrokiem i stworzona specjalnie na potrzeby tego roweru geometria zapewnia niesamowity komfort jazdy. Dzięki specjalnie wzmocnionemu bagażnikowi na Kross Trans pięć kropka zero przewieziesz nawet ciężki bagaż. Nie straszna Ci będzie również pogoda, bo nasz system pełnych błotników ochroni Twoją odzież przed błotem tryskającym spod opon. Stworzony do ciężkiej pracy. W Kross Trans pięć kropka zero zamontowaliśmy wysokiej jakości hamulce tarczowe, które zapewnią Ci dużą siłę hamowania zarówno na asfalcie, jak i na leśnej ścieżce. Opony Schwalbe Silento czterdzieści dwa do sześćset dwadzieścia dwa pozwalają na stosowanie roweru w praktycznie każdych warunkach atmosferycznych, a także zapewnią długą eksploatację. Ponadto wyposażony jest on w wysokiej jakości napęd składający się z komponentów Shimano. Dzięki zastosowaniu tylnej przerzutki Shimano Deore M pięćset dziewięćdziesiąt dwa oraz przedniej Tourney T siedemset dziesięć udało nam się uzyskać aż dwadzieścia cztery przełożenia. Ułatwią one pokonywanie stromych wzniesień oraz rozwinięcie wysokiej prędkości na płaskich odcinkach drogi. Kross Trans pięć kropka zero posiada także amortyzowany widelec S R Suntour X, który ułatwi jazdę po nierównościach oraz zapewni komfort w trakcie jazdy po nawierzchni, która lata świetności ma już dawno za sobą. Idealny do codziennego użytkowania. Rama Kross Trans pięć kropka zero została wykonana z aluminium Performance. Jest to specjalny stop aluminium Performance sześć tysięcy sześćdziesiąt jeden, dzięki czemu rower jest sztywny i odporny na złamania. Jednocześnie jest to stosunkowo lekki materiał, który może zaskoczyć niejednego rowerzystę swoimi właściwościami. Ponadto rama jest malowana proszkowo, co przekłada się na trwałość malowania oraz jego odporność na uszkodzenia mechaniczne. Zintegrowane z rowerem oświetlenie ułatwi jazdę po zmroku, a wysokiej jakości siodełko Selle Royal zachwyci Cię komfortem, jaki zaoferuje Ci w trakcie pokonywania długich tras. Rama i widelec. Wykończenie lakieru, połysk materiał ramy, aluminium Performance widelec, S R Suntour Nex skok widelca, sześćdziesiąt trzy milimetry tylny amortyzator, brak skok tylnego amortyzatora, brak napęd, przerzutka przód, Shimano Tourney T siedemset dziesięć przerzutka tyłu, Shimano Deore M pięćset dziewięćdziesiąt dwa manetki, Shimano F pięćset pięć korba, aluminium koronki, czterdzieści osiem T trzydzieści osiem T minus dwadzieścia osiem T slash sto siedemdziesiąt milimetrów kaseta wolnobieg, Shimano H G trzydzieści jeden zakres kasety slash wolnobiegu, jedenaście trzydzieści dwa T ilość przełożeń, dwadzieścia cztery suport, F P B dziewięćset dwa łańcuch, B N S osiem hamulce, hamulec przód, Shimano M T dwieście hamulec tył, Shimano M T dwieście dźwignie hamulca, Shimano F pięćset pięć tarcze hamulcowe, Shimano R T dwadzieścia sześć, sto sześćdziesiąt, tarcze hamulcowe tył, Shimano R T dwadzieścia sześć, sto sześćdziesiąt, komponenty, kierownica, S T L sześćset milimetrów wspornik kierownicy, aluminium sto dziesięć milimetrów dwadzieścia pięć przecinek cztery siodło, cross wspornik siodła, aluminium dwadzieścia siedem przecinek dwa na trzysta pięćdziesiąt Amostery, F P H osiemset pięć A, średnik jeden jeden osiem chwyty, cross gripen pedały, F P dziewięćset dziesięć.